Siema, tu kanał Fejmowe Szoty. FAME MMA udowadnia, że MMA to nie tylko spektakularne nokauty i zaawansowane techniki. Widzowie chcą zobaczyć ciekawe widowisko, chcą widzieć swoich idoli w nowych dla nich sytuacjach. Federacja rozwija się w ekspresowym tempie i kolejne znane osoby chcą spróbować się w oktagonie. Takimi osobami są m.in. znani sportowcy. Niektórzy już walczyli, a niektórzy otwarcie mówią o swoich planach w tym sporcie. W tym odcinku przedstawiłem Wam byłych piłkarzy oraz jednego koszykarza, którzy próbują swoich sił w oktagonie. Zostańcie do końca, ponieważ przygotowaliśmy dla Was łatwy konkurs, w którym do wygrania są rękawice do MMA. Zapraszamy do oglądania. Zacznijmy od tych, którzy swoich sił w klatce już spróbowali. Najbardziej znaną z tych osób jest oczywiście były pomocnik piłkarskiej reprezentacji Polski Piotr Świerczewski. Słynny Świr zawalczył na drugiej gali FFF, czyli telewizyjnej podróbce FAME MMA. Były zawodnik m.in. Olympique Marsylia 21 grudnia 2019 roku spotkał się w klatce z Gregiem Collinsem, którego możecie kojarzyć z programu Odjazdowe Bryki braci Collins. Dużo starszy piłkarz w main evencie gali wygrał jednogłośną decyzję sędziowską z Gregiem Collinsem po świetnej walce. Były piłkarz nie wyklucza powrotu do klatki, między innymi wypowiadając się o Marcinie Najmanie doszło między nimi do konfliktu, jak mówił Świr. Mirek Okniński mógłby przygotować go do walki jeszcze lepiej niż do walki z Collinsem i skopałby Najmanowi jego 4 litery. Do walki w końcu nie doszło i awantura ucichła. Jednak liczymy na powrót Świerczewskiego do klatki, ponieważ jego ostatni pojedynek naprawdę oglądało się świetnie. W oktagonie FAME MMA widzieliśmy już byłego piłkarza, a jest kim Paweł Tyburski, który pokazał już, co potrafią byli sportowcy w oktagonie. Tyburski grał w młodej ekstraklasie w Polonii Warszawa. Wielkiej kariery nie zrobił i w 2013 roku odszedł do Bytovii Bytów, aż w końcu po swoich telewizyjnych występach trafił do FAME MMA. Wielkim piłkarzem Paweł Tyburski nie był, jednak grał w jednej drużynie z Łukaszem Teodorczykiem, a na boisku mierzył się m.in. z Bereszyńskim, Linettym czy Tomaszem Kędziorą. Nadal według nas lepszy z niego piłkarz niż z Najmana Fighter.
Sztuki walki nie są obce Jackowi Wiśniewskiemu, byłemu piłkarzowi między innymi Górnika Zabrze czy Cracovii. Jednak większość fanów kojarzy go z pewnego udzielonego wywiadu, kiedy był zawodnikiem Jastrzębia. Były ekstraklasowy obrońca zadebiutował na gali KSW 20, kiedy to przegrał z Kamilem Walusiem w pierwszej rundzie. W 2013 roku odwołano jedną jego walkę, a do oktagonu miał wrócić w tym roku w Berlinie, jednak walka również się nie odbyła. Jak już mówiliśmy o Najmanie, to nie sposób nie wspomnieć o Łukaszu Gikiewiczu, który po haniebnym zachowaniu Eltosta na Fame MMA 8, kiedy to w pojedynku bokserskim zaczął kopać i obalać, sympatyczny piłkarz grający obecnie w Bahrajnie wyzwał Najmana na pojedynek. Najman jednak wtedy nie był chętny na walkę z kimkolwiek i afera ucichła. Na sam koniec zostawiliśmy sobie największe nazwiska, które planują wkrótce wejść do klatki i pokazać swoje umiejętności. Zaledwie kilka dni po zakończeniu swojej piłkarskiej kariery Mateusz Borek poinformował świat o potencjalnej walce mistrza Anglii Marcina Wasilewskiego. Według Mateusza Borka wejście do klatki zawsze było marzeniem Wasyla i jeśli jakaś organizacja zapłaci wystarczająco dużo, to Marcin mógłby zawalczyć w oktagonie. Jego rywalem mógłby być zawodnik Jagiellonii Białystok Błażej Augustyn, który trenuje jiu-jitsu. Augustyn między innymi już wypowiadał się negatywnie o Fame MMA oraz po części wyzywał Don Kasjo do pojedynku. Jednak jako że wiąże go zawodowy kontrakt piłkarski, to oczywiście z powodu ryzyka kontuzji nie mógłby wejść do oktagonu. Jednak, jak sam napisał na Twitterze, na zapytanie, czy będzie chciał walczyć z Don Kasjo, odpisał: spróbuję, daj mi najpierw skończyć jedno. Ciągotki do oktagonu ma również najbardziej waleczny z polskich obrońców reprezentacji, czyli Kamil Glik. Wychowany w Jastrzębiu piłkarz niejednokrotnie musiał się w młodości bić, co właśnie między innymi przyczyniło się do jego postawy na boisku. Glik chce po zakończeniu kariery spróbować swoich sił na treningach i nie wyklucza walki dla jakiejś federacji. Kamil Glik na ten moment jest piłkarzem włoskiego Benevento. A na sam koniec prawdziwa petarda. 26 grudnia 2020 roku Marcin Gortat zamieścił na Instagramie zdjęcie z treningu na macie. W swoim poście oznaczył właścicieli KSW, pisząc, że jest gotowy wrócić z emerytury. Czy jest to początek medialnej zapowiedzi jego pojedynku w KSW?
Marcin Gortat ogłosił zakończenie kariery w 2020 roku, a jego ostatnim klubem było Los Angeles Clippers. Warunki do tego sportu jako były koszykarz ma naprawdę niesamowite. 213 cm wzrostu i 115 kg wagi bez problemu mogłoby się dać we znaki niejednemu doświadczonemu zawodnikowi. Kogo jeszcze widzielibyście z polskich sportowców w oktagonie? Według nas jest to tylko kwestia czasu, kiedy kolejni byli sportowcy po zakończeniu kariery będą kuszeni ogromnymi pieniędzmi i będą chcieli spróbować swoich sił w nowym sporcie. A w tym odcinku to już tyle. Tak jak obiecaliśmy, w tym odcinku będzie konkurs. Do wygrania są nowe, markowe rękawice do MMA. Aby wziąć udział w konkursie, należy zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować kanał Fejmowe Szoty oraz napisać komentarz, w którym wskażecie swojego ulubionego zawodnika Fame MMA. Zwycięzcę konkursu ogłosimy 31 stycznia. Powodzenia! Siema!